Równowagę!
Co nie, Ercio, Ercio?
A!
A, padłeś w choinkę! Wszystko dobrze?
Czekaj, czekaj!
Nie ciebie pytam, pytam choinki! Hejka kochani, dzisiaj właśnie jedziemy po choinkę świąteczną, bo święta już tuż, tuż. A z powodu, że niedawno były Mikołajki, to możecie się pochwalić w komentarzu, co zostaliście. Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i podbijacie ten film. Dzięki, kocham was.
Dokładnie! A my jedziemy wybrać najlepsze drzewko dla naszego domku! Dzisiaj jest dzień przygotowań, także koniecznie oglądajcie do końca, widzowie! Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki Mikołaja. Jak tam, Julka?
Co? A to nie było?
Czujesz?
<laughs> Dzwonią dzwonki sań?
Co? Nie wiem. Nie wiem, ja już czuję świąteczny klimat, mam to po prostu gdzieś. Ej, gdzie jest ta farma choinek?
Tutaj patrz, tu jest jakaś strzałka, tu, tu, tu. Trzeba do tyłu jechać.
Faktycznie.
To się nie rozbij, jak ja ostatnio na tej, znaczy nie, nic, nic. <laughs>
Spokojnie, ja umiem jeździć. Oho, dobra, tutaj pan sprzedaje choinki. Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pana, my chcemy choinkę taką dużą, jak ma Andziak.
Julka, ty widzisz te ceny? Dwie stówy za dużą choinkę.
I tak jest mniejsza niż taką, jak ma Andziak.
<laughs> Jezus Maria, ale ja nie zapłacę dwie stówy, od razu ci to mówię. Ja kupuję tą za pięćdziesiąt, tą malutką.
Przecież to jest jakiś krzak, nie choinka.
Jaki krzak, proszę pani, dobra choinka, prima sort, najlepsza rwana świeżo.
O, widzisz?
Nie, ja chcę tą.
Pan mówi, że ta jest dobra. Dobra, proszę pana, ja, ja, dobra, możemy zrobić tak. Ja daję pięćdziesiąt złotych, ty dajesz resztę, więc jak chcesz.
A proszę pana, mogę iść na zlewo zmywak, żeby kupić tą, tą choinkę, tą, tą?
<laughs>
Słuchajcie, jak se sami wytniecie, to mogę wam tą dużą sprzedać za stówę.
O, dobra, ja daję pięćdziesiąt, ty dajesz pięćdziesiąt i tniemy choinkę razem. Pasuje?
Dobra, dobra.
No i git.
O kurczę, co to jest? Ja takiego czegoś nie mam.
Dostałem piłę od pana właśnie i będę ciął to drzewo.
Ale nie zepsuj!
O, dobra, jest ścięte. Bierzemy ją do auta.
Dobra, to ty tam wkładaj do auta, a ja zapłacę w tym czasie.
Jasne, jasne.
A masz tu pan te pieniądze za choinkę, no i pa!
Dobra, włożyłem choinę do środka, trochę, <laughs> trochę wystaje, co prawda.
No trudno, ważne, że jest ta duża choinka, którą chciałam.
Dokładnie, więc teraz tak, Julka, co jeszcze potrzebujemy kupić, żeby nasze święta były idealne?
Mm.
Jezus Maryja, ślisko na tej drodze.
Jak ty jeździsz? Ja myślałam, że to ja źle jeżdżę, ale nie wiedziałam, że ty źle jeździsz. Ale okej, nieważne. Y, musimy na pewno kupić jakieś inne świąteczne ozdoby.
No tak, to możemy pojechać do galerii w sumie, tam na pewno coś będzie.
Tak, o, na shopping, juhu! Jedziemy na shopping do galerii, juhu! Patrz, Ercio, tutaj jest jakiś stojak, może tam coś będzie ciekawego. No zaparkuj.
<laughs> Jakiś stoi... Jakiś stojak.
No, no tutaj, patrz.
Co to za stojak? Stoisko to się nazywa.
A.
Dzień dobry.
Och, gorąca czekolada, pierniki, herbatka. O mega, kupisz mi pierniczka, ja chcę pierniczka, takiego dobrego. Kup mi.
Nie, no to se sami upiekrzemy.
O nie, ja chcę takiego.
Szkoda pieniędzy. Piernik dwadzieścia złotych kosztuje, naciągają normalnie na pieniądze. Do widzenia, nic nie chcemy.
Ale kup mi piernika.
Sama jesteś jednym wielkim piernikiem. Dobra.
To było niemiłe, za to masz mi kupić tego piernika.
Masz, kupię ci, bo mi nie da spokoju do jutra.
Juhu, będę miała pierniczka. S, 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 <laughs>
Ja sobie jeszcze gorącą czekoladę kupiłem, ale tobie nie, bo mnie naciągasz.
Y, nie lubię czekolady i tak lol.
Dobra, chodź tutaj do środka, bo patrz, galeria już jest ozdobiona.
<gasps> Wow, ale ślicznie tu jest, omyki. Omygi, te prezenty chyba dla mnie.
Gdzie jest jakiś sklep z ozdobami? Tutaj, bo tutaj widzę, że meble. Dzień dobry, a tu nawet nikogo nie ma.
Y, ja chcę święta, tu nie ma. O, o, nagrajmy coś.
No właśnie, ja też te święta.
Dzień dobry Polsko.
Julka, tu nie mo- można wchodzić.
Dzisiaj... Cicho, ja tu nagrywam.
Włamanie, włamałaś się, chodź stąd.
Dzisiaj nagrywamy pogodę. Tu ciepło, tam zimno, tu nie wiem ile, tu nie wiem.
Chodź tu, chodź tu stąd.
By, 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 by.
Człowieku, nie umiesz się zachować, robisz wstyd jak nie wiem. Patrz, tutaj przed tobą co jest. Patrz, to jest dopiero raj.
Ozdoby świąteczne, promocja minus jeden procent. O mega, ty widzisz jakie promocje tu są?
Ej, wszyscy nas naciągają, to jest jakieś oszustwo. Promocja minus jeden procent, ile ta sztuczna choinka kosztuje? trzysta złotych, a z pro, tą promocją to nie wiem, z dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
A my mamy za sto złotych i co? Hmm?
No, ale to jeszcze nawet, nawet jest bez ozdób, więc musimy właśnie teraz kupić te ozdoby.
Okej, no to może tu jakieś będą w tym, w tym, tym, tu.
A <laughs> dlaczego weszłaś do worka z prezentami, Julka?
<laughs> Nie.
Nie rób wstydu.
Okej, my właśnie znaleźliśmy ozdoby świąteczne i jest ich mega dużo aż tutaj w tym całym pudełku. No i Ercio tam właśnie płaci. No, kupiliśmy aż dwa boksy.
Wiesz, ile zapłaciłem za twoje ozdoby, głupie?
Ile?
Tysiąc złotych, bo sobie wymyśliłaś jakieś prezenty tutaj złote, tu jakieś świeczki pachnące. Co, co to w ogóle jest?
Dobra, nie narzekaj. Ja, ja tu pojechałam y, licząc niebezpieczeństwo twojej jazdy autem, bo ty kierujesz jak pirat drogowy i ja kieruję lepiej, co nie? I ty się ciesz, że ja się zgodziłam z tobą jechać.
Julka, my się chyba naprawdę dzisiaj pokłócimy, naprawdę. Ty mnie tak dzisiaj denerwujesz, że to jest nie do wiary, nie?
E, by, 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 nie wkurzaj mnie.
Ty mnie właśnie nie wkurzaj. Dobra, pakuj te twoje ozdoby.
Jedziemy do domku, będziemy ozdabiać nasz dom na świąteczny w końcu, juhu.
Tak, dokładnie, ja już się nie mogę doczekać, ja już taki klimacik czuję, że serio, musimy koniecznie ten dom ozdobić.
Ja też, mam nadzieję, że będzie wszystko ślicznie, że wszystko będzie super.
Ej, nie zjedziemy z tą choinką, musimy ją wyjąć tutaj, bo nie damy rady przejechać.
Oj, dobra, to, to wyjmijmy ją. Znaczy ty wyjmij, ja mogę wjechać do garażu autem.
No na pewno, ja ci nie dam siąść za kierownicę, czekaj. Ta choinka jest za ciężka, ja jej nie wezmę.
Weźmiesz ją, jesteś silny mężczyzna, dasz radę, ja w tym czasie wjadę do garażu.
Ona się zaklinowała, no nie dam rady, musisz mi pomóc, chodź.
Boże, Ercio, tak dobrze, że ty mnie masz, no ty se nie radzisz z jedną choinką, no ja ci muszę pomagać.
Ja dzisiaj nie wytrzymam z tobą, nie? Czy ma być świąteczna, fajna atmosfera, gdzie ty się chcesz kłócić?
Ale ja co ja ci powiedziałam? Ja tylko powiedziałam, że jestem silną, niezależną kobietą i ja ci udowodnię, że ja sama sobie dam radę z tą choinką.
Masz te kartony, bierz je i, i mnie to nie obchodzi. Sam sobie poradzę z tą choinką i ci udowodnię. Julka, gdzie tą choinkę? Gdzie tą choinkę? Ja jej nie utrzymam.
Yy, mi się wydaje, czekaj, może gdzieś tutaj, o, tu myślę, że będzie git.
Odsuń się, odsuń się, dobra.
O,
No, no, nie, no nie wiem w sumie. Ona tutaj chyba średnio leży.
no, chyba jednak. Ale jak się ją ozdobi, to w sumie...
Może tu bardziej, o patrz, będzie tak bardziej widoczna.
O, no w sumie spoko pomysł, no. O, fajnie to teraz wygląda, w sumie to lepiej nawet. Jeszcze się ozdobi i będzie superowo.
Tylko ona nie chce stanąć, jak ja ją puszczę, to ona od razu się przechyla. Weź ją też postaw ze mną.
Dobra, już tutaj ci pomagam, trzymam.
Dobra, dobra, chyba, chyba to mamy. Chyba jest git.
Dobra, choinkę już mamy, potem ją w sumie ozdobimy bombkami i tak dalej, a teraz ozdobiłabym ogólnie cały dom.
Dobra, dobra, możemy to zrobić. Ja bym też w ogóle ozdobił pokój dla hejtera, bo jego teraz nie ma, pojechał sobie do rodzinki, więc jak wróci, to będzie miał niespodziankę, będzie miał fajnie ozdobione.
No w sumie to może ty ozdobisz górę, a ja dół.
Dobra, spoko, spoko, to powodzenia.
Dobra, nawzajem.
Ty, bo ci coś wolno idzie, ja już górę dawno ozdobiłem, może ci pomogę trochę.
Yy, nie, dzięki, bo ja to robię perfekcjonalnie.
Bo to nie trzeba perfekcyjnie, tylko to trzeba robić szybko, sprawnie, a nie takie te.
Nie, to musi być perfekcyjne. Może teraz na dworze wywieźmy takie same. Myślę, że to będzie też git wyglądać.
A ja dam też taką choinkę, patrz, tą taką śnieżną na zewnątrz.
Yy, zaraz zobaczę chwilkę. No, pokaż. O, o, fajnie, to mega ładnie to wygląda, tak.
Fajnie, nie? Ej, klimacik jest naprawdę spoko. Chodź sobie tutaj, gdzie ja i zobacz, jak fajnie zaraz nasz domek wygląda stąd.
O, mega super, szczerze.
Spoko, no.
Dobra, Ercia, może teraz ozdobimy już naszą choinkę, jak ozdobiliśmy cały dom.
Tak, tak, to jest najwyższa pora, to jest moja ulubiona część świąt, właśnie ozdabianie choinki.
No, moja też właśnie. Myślę, że ta choinka będzie naprawdę super wyglądać, jak już ją ozdobimy.
Tak, najlepsza choinka na świecie, a wy widzowie napiszcie w komentarzu, czy już macie choinkę w waszym domu w ogóle.
My na przykład teraz ozdabiamy i więc mamy już.
No, dokładnie, ale hejter będzie zaskoczony, jak zobaczy, że nagle jest choinka w domu.
No i że ogólnie tak jest mega ładnie ozdobione tutaj.
I w ogóle... Tak. Ja teraz dam gwiazdę na sam szczyt.
Dobra.
Poczekaj, bo ja nie dosięgnę, ja muszę tutaj drabinkę postawić.
Albo, o no właśnie, no i super teraz.
Dobra. Żebym tylko nie rozwalił tej choinki, bo będzie przypał. Skończyłem! Jak oceniasz?
Mega śliczna jest, dziesięć na dziesięć, naprawdę najładniejsza chyba choinka na polskim YouTubie.
Też mi się tak wydaje, jestem naprawdę z niej dumny. No, klimacik jest już naprawdę fajny, tak mi się wydaje.
Ej, a coś tak pusto jest na tym stole, może zrobimy pierniczki?
O, dobry pomysł! Widzisz, mówiłem, że będziemy robić pierniczki, to jest lepsze niż kupowanie.
Yy, no, w sumie to racja, ale no po prostu już tak czuję ten smak świąt, że ja nie mogłam się doczekać, żeby to już zjeść.
No wiem.
A więc chodź tutaj obok mnie, chodź no. Hejka kochani!
Dobra, dobra.
I dzisiaj witamy znowu w drugim odcinku na Julka Kulka Wiem, że nie mogliście się doczekać i dzisiaj nie robimy burgerów, tylko pierniczki, więc oglądajcie.
Eee,
Co? O co?
co ty robisz? Jakby y, ty będziesz jakiś content kulinarny nagrywać, tak?
A to ty nie pamiętasz, jak na moim odcinku robiłam Julka Kulka Cook?
No, pamiętam, Julka, ale ty przecież, przecież ty nie umiesz gotować.
Przecież umiem gotować, ostatnio burgera jakoś zrobiłam i co? I smakował temu potworowi. Okej, teraz trzeba przejść do wycinania kształtów i nagrzać piekarnik oczywiście. I do pieca. No, <laughs> tylko Ercio, uważaj.
A, tracę równowagę!
Co nie, Ercio, Ercio?
A!
A, padłeś w choinkę! Nasza choinka.
Jezus!
Wszystko dobrze?
Czekaj, czekaj!
Nie ciebie pytam, pytam choinki! Choinko, wszystko dobrze! Biedna choinka, Majszeila!
Czekaj, próbuję wstać!
Ercio, coś ty narobił moją biedną choinkę, Majszeilę rozwaliłeś, co ty zrobiłeś?
O!
Ty jesteś, ty wiesz, ile my wydaliśmy na tą choinkę?
Przepraszam.
Aż sto złotych, ty to rozumiesz? Przecież to jest dużo kasy. I, i moja biedna choinka, rozwaliłeś ją!
Sorry! Ale nie, nie przejmujesz się mną, tylko jakąś choinką?
A czy ktoś się mną przejmował, jak się rozbiłam autem? Nawet mnie się nie spytałeś, czy ja cała żyję, czy ja w ogóle żyję, tylko od razu, że twoje autko najważniejsze.
Ale człowieku, to jest tylko choinka, no dobra, może i co prawda się wszystkie bombki rozwaliły, ale no, przepraszam, nie chciałem.
To ma się naprawić.
No nie dam rady, już się porozbijały, co my teraz robimy z tą choinką?
No to masz kupić nowe.
Nie, ja już nie mam pieniędzy na tyle, dobra, czekaj, może spróbuję to podnieść jakoś.
Zniszczysz mi całe święta zaraz.
No weź, nie przesadzaj już.
Boże, jak on mnie wkurza, co ja teraz mam zrobić? Rozwalił mi choinkę, zaraz mi całe święta jeszcze zepsuje, nie da mi w spokoju go zostawić na parę sekund, bo od razu coś zrobi. Ja chciałam tylko w spokoju zrobić pierniczki, a on co? Oczywiście musiał coś odwalić.
Julka, to może na zgodę ulepimy dziś bałwana.
Co? E, by, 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 nie chce mi się.
No chodź, zrobimy to.
Anna, idź sobie.
No to cześć. Nie no, Julka, dobra, teraz tak na serio. Na przeprosiny, ulepmy bałwana, po prostu. Będą fajne święta, przepraszam. Ja tą choinkę jeszcze jakoś naprawię, nie wiem jak, ale na razie pobawmy się. E, bałwana ulepmy. Co ty na to? Mamy śnieg, jest super.
Mm. No dobra, no niech ci będzie.
Jest, dobra. Juleczka, szykuj się, a ma śnieżką!
Co ty robisz? Cały mój sweter oblałeś świąteczny.
A! No i bardzo dobrze, a w ogóle widzowie takie sweterki jak ma właśnie Julka na sobie oraz ja. Czekaj, pokażmy tutaj widzom, niech zobaczą. Jakie fajne sweterki, jest mój, Julki i hejtera, każdy ma w swoim kolorze. No i y, możecie je kupić na mojej grupce na Robloxie. Takie mieć właśnie świąteczne ciuszki, takie same jak my. Więc zapraszam, link w opisie do mojej grupki. Dasz link w opisie, proszę.
Yy, no, dam, dam. Niech ci będzie.
Super, a teraz znowu ma śnieżką!
No Nie, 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 nie ma tak, czekajcie, teraz, czekaj, ja se teraz wezmę. Dziękuję widzowie za oglądanie, pamiętajcie, zostawcie suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę, podbijcie ten film, bo pamiętajcie, będzie teraz dużo świątecznych filmów, ale jeżeli...
I mam pomysł na fajny film! Pójdziemy sobie z Julką i z hejterem na jarmark świąteczny w Brookhaven i będzie giga fajny klimacik, więc subskrybujcie kanał Juleczki, żeby po prostu być z tym na bieżąco, bo to się właśnie u Julki pojawi.
Dokładnie tak, więc dziękujemy za oglądanie i bajo jajo.